Witam was bardzo serdecznie w trzecim już odcinku z Eremcrafta, czyli serii, w której budujemy piękne i wspaniałe rzeczy. Chciałoby się rzecz takim klasykiem po prostu powiedzieć na sam start, ale nie! Serii, w której jesteśmy bardzo progresywni dzisiaj, przynajmniej w tym odcinku, no. Więc co, witam was jeszcze raz bardzo serdecznie i, i w ogóle na samym starcie bardzo mam wielką prośbę do was. Zostawcie łapeczkę, zostawcie subika, jeżeli nie subskrybujecie, to w ogóle nawet nie ma możliwości oglądania tego materiału bez subskrypcji. Nie no, oglądajcie, ale no dajcie suba, no. No, no co cię to kosztuje? No nic. A wiesz, jaki ja będę szczęśliwy, jak sobie statystyki zobaczę i że nie czterdzieści procent moich osób to subskrybenci, a sześćdziesiąt procent nie subskrybenci, tylko że na odwrót na przykład? Czekaj, no, no pog by było, nie? Pog! Więc co, ja was zapraszam tutaj. Z pierwszych rzeczy, jakie widzicie, to farma slime'ów. Wczoraj pan M R X miał live'a. I ten live skończył się. A gdy live się skończył, poszedł spać. Na pięć minut. Okazało się, że na trzy godziny i Turbuś wybudował farmę slime'ów X D. Więc taki tutaj easter egg. E, ponadto, uwaga, uwaga. Tutaj e, kopię już drugą dziurę, bo tutaj będzie tak jakby bliźniacza farma do tego, bo z tego, a w czym całą noc, to było około, czekajcie, żeby was tutaj nie zmylić, dziewięć godzin. Spałem sobie dziewięć godzin dzisiaj, bo nagrywam to mniej więcej na świeżo, yy, nie ta skrzynia. Idziemy sobie tu, a tu tyle slime'ów, nie? No to ja myślę sobie, chłopie, co żeś ty zrobił źle? No i nie wiem na razie. Będę musiał sobie jeszcze zobaczyć jakieś tutoriale, jakieś inne rzeczy, bo to po prostu trochę było z pamięci budowane, nie powiem, że nie. I jest tak, hmm, tak se działa, ale nie do końca i to tak wiecie. A z drugiej strony mamy ten chunk, tutaj ja wam pokażę, o to nie, to, to, to. Yy, tutaj ten chunk jest też slime'owy i tutaj ten chunk jest slime'owy, tylko tutaj będzie dużo osuszania, ale ogarniemy. Yy, no i co? No i jest kozak, bo mamy już farmę slime'ów, więc będziemy je sprzedawać. Ponadto przejdziemy się dzisiaj do Shopping District. Tak! Jest coś takiego już jak Shopping District. W ogóle M R X z tym wyle... O, drewno. Halo? Żeby tutaj żaden slime mi nie wleciał. No i pog. Yy, ponadto zrobiłem sobie też awczarkę. Jest Shopping District, jest mega dużo rzeczy, które zostało naprawdę zrobione. I chcę się po prostu dzisiaj z, wam, z wami tym podzielić, bo to jest dobre info. No i tak jak widzicie, pozaznaczałem sobie, tutaj jest raz, tu będzie dwa, tu będzie trzy, chyba tak, chyba dobrze kopałem, nie? Chyba? Nie wiem, dobra, mniejsza o to. Tutaj mam e, A F K spota, to tam nie idziemy, bo to każdy wie, co jest pięć. Sobie po prostu wybudowałem, żeby był sto dwadzieścia kratek od farmy. No i, i, i sobie to działa i jest super. E, poza tym zrobiłem tutaj mega dużą przystań, jest mega zaawansowana, jest naprawdę spokojnie, wiem, wiem, jest pięknie. Wiem, to ja budowałem, naprawdę. Ja wiem, że jesteście w szoku, że to nie jest G M, ale no to jest moja przystań, jest piękna. Ja wiem, też Te żółwie po prostu to są strażnicy, co wy sobie myślicie? To jest po prostu największy port na eremie. No, naprawdę, no popatrz. Jest ciemno, a tu co nawet mobów nie ma, bo jest tak po prostu strasznie, bo ci strażnicy tak dobrze pilnują. No, więc to jest mój port, który wybudowałem w pocie czoła, w pocie czoła totalnym. E, następnie... E, niewidzialny par? E, dobranoc. E, tak, następnie przechodzimy sobie przez pole minowe, które zostawił Turbuś. E, mniejsza o to. Ale niewidzialny pająk? W sensie... Hmm? Hmm, nieważne. E, tutaj nasza farma trzciny pięknie wygląda, oczywiście to, to każdy już wie, ale uwaga! Nie wiecie o jednej, ale to jednej bardzo ważnej sprawie, albo paru. E, ogólnie chodzi o to, że tutaj zrobiłem wielki mur oddzielający moich tutaj przepięknych villagerów. O nie, fantomy. O, to, to nara. Elo, idę spanko. E, oddzielający tutaj moich pięknych villagerów po to, bo zombiaki ich zarażały. I jest taki protip, że, uwaga, uwaga, tutaj też górki nie ma, e, że jak tutaj wejdzie sobie zombiak, to może po prostu jakoś na skos. Nawet jak jest tutaj blok, to tutaj tak może na skos. No, bo testowane było na singlu, że tak powiem, więc wiem. E, tu nasza farma Irona sobie rośnie, farma arbuzów to nie gadam, bo te dwie farmy są niesamowicie wydajne. Będę musiał tutaj sobie gdzieś zrobić jeszcze farmę trzciny, ty trzcin, no, no, no tego, sugarcane'a, no. E, bo chcę taką mega wydajną zrobić, więc tutaj myślę, że będzie idealne miejsce. Albo gdzieś po prostu obok. I uwaga, uwaga, to co teraz zobaczycie, to jest yy, cztery dni? cztery dni budowania, zbierania surowców, wszystko w jednym pakiecie, bo yy, też, znaczy miałem to zbudowane na singlu, nie przenosiłem tego tutaj litematiką albo jakimiś innymi modami, budowałem to z głowy totalnie, bo dosyć to jest tak przerobione trochę pode mnie i pod moje widzimisię, więc yy, chcę wam pokazać mój przepiękny magazyn, który jest przepiękny, a poza tym jak on działa, to zacznijmy od początku. Na początku samym chodzi o to, aby tutaj, widzicie, pyk, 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 tutaj są y, itemki rzucane, na razie jest to mega, mega wolne, ale będę chciał to przyspieszyć, bo to po prostu jest annoying. Wyłączę na razie muzykę, przepraszam, ale to jest naprawdę annoying. Y, I dajemy sobie tutaj itemki, po prostu. Itemki, które są tutaj posegregowane. Tych itemków jest dosyć dużo, bo, bo zrobiłem dosyć dużo tych modułów. Myślę, że na razie, uwaga, na razie to mi wystarczy. Jeżeli chodzi o styl tutaj budowania, no to wygląda to tak. Nie wiem, ja się jaram, w sensie moim zdaniem nie jest to średniowiecze, nie jest to też jakieś, nie wiem, Jakieś takie, nie wiem, nie wiem. Jest taki trochę futurystyczny, bym powiedział. I uwaga, na czym polegają te lampki? Te lampki bardzo prosto polegają na tym, że teraz się da, da, daje stone, więc dlatego się świeci. Ale ogólnie jak mamy full skrzynię jedną, to się świeci jedno. Jak mamy full skrzynię drugą, to się świeci drugie. Tylko oczywiście jest margines błędu taki, że jak się daje do skrzyni, no to czasami się buguje i się świeci. Ale <clears throat> poza tym nie ma opcji, żeby się zaświeciło, jak już się skończy podawać, tak jakby. I jest mega fajne to o tyle, że wiedziemy, no czy wiedziemy X D, yy, wiemy, ile mamy itemów w naszych skrzyniach. I to jest tak jakby procentowo yy, właśnie pokazane. Więc tutaj mamy na przykład dwadzieścia procent yy, wszystkich tutaj dziesięciu skrzyń. Czyli mamy no dwie skrzynie pełne. Tyle. Takie to, to jest proste. I wiecie, no niby można sobie podejść i kliknąć, ale ja chciałem taki bajer zrobić, nie? A właśnie pokażę wam w ogóle, jak to wygląda od strony technicznej. Bo dosyć jest to mega fajny i prosty projekt, który tak mi się fajnie budowało. E, to tak, tutaj jest sorter, to brązowe drewno plus tutaj ten hopper to jest sorter. E, czyli jest tutaj czterdzieści jeden jakiegoś danego bloku i tutaj jakiś, e, powiedzmy, zapychacz. Em, tutaj te wieżyczki, ten cały blok z tego drewna brzuskowego, to jest właśnie mechanizm odpowiadający za dawanie tutaj, y, od samego dołu no, tych itemków oraz za, y, to, za tą kolumnę, wiecie, którą, która właśnie pokazuje, że jest pełna skrzynia i nie. To jest mega proste tak naprawdę, bo widzicie, to nie jest skomplikowane, tak to działa i idzie w dół, i w dół, idzie w dół, po-, powtarza się ten moduł cały czas. No i szczerze mówiąc, ja jestem zadowolony, bo chciałem go zrobić na pierwszym sezonie, niestety się nie udało, ale teraz, że się już udało, to jestem mega, mega szczęśliwy. E, ponadto mam Ender Chesta i to jest mój taki sukces, bo jak właśnie kopałem sobie, e, rzeczy, e, w sensie kopałem rzeczy, kopałem sobie miejsce na to, aby dać, e, jak się to nazywało, mm, te slimy i tak dalej, no to zrespił mi się Enderma, Enderman. E, na szczęście dostałem od Emerixa na jego live'ie, e, tam dwa te od Blaze Rodu, te takie przerobione Blaze Powder, tak. No i zabrałem sobie, tutaj mam enchantowanego koksa, tutaj mam zwykłego, tutaj mam troszeczkę diamentów, no i mam oczywiście łuczek. E, aktualnie jeszcze będę musiał sobie, ym, nie dorobić modułów, ale tutaj na pewno posegregować, jeżeli chodzi o węgiel, bo mam dużo węgla nieprzerobionego. I tak samo jeżeli chodzi o inne takie sprawy, będę musiał, musiał mączkę kostną dodać i tak dalej. I uwaga, teraz już powoli będziemy przechodzić się do Shopping District, bo to, co się zaczęło dziać też mniej więcej w połowie tygodnia, to jest po prostu coś pięknego. Okej, tak więc jesteśmy już tutaj w naszym netherze. Jest tutaj nasz pan golem, który się jakoś teleportował, nie wiem jak. Jest tutaj wielka wykopana dziura. Tutaj już, y, Karmel sobie wpadł, więc X D, prawie sobie wpadł, no, oczywiście. E, no i tutaj jest wielka wykopana dziura. Tutaj jest jeden kotek Judy, który niestety Judy nie zabrała kotów, a mówiła, że chce i jest mi smutno z tego powodu.
E, no i tutaj jest wykopany cały ten tunelik. I lecimy sobie, lecimy sobie do końca. I nauczę was jednej rzeczy, o której nie wiedziałem i mnie wczoraj M R X uświadomił, to jest po prostu P P G Gaming. Jak jest cobble, to kobla nie rozwalają gasty. No. Tyle. Tyle dzisiejszych nauk. To, to była ta wersja merytoryczna, która ma być mądra. Tutaj jest też tabliczka M R X Turbo. Tutaj sobie pokażę. Ja dawałem tabliczki, też jestem z siebie dumny. E, wejdziemy sobie na chwilę do M R X-a. Pokażę wam jedną fajną rzecz, którą on zrobił. A, ja się napiłem herbatki, pog. E, więc co? Jesteśmy sobie u M R X-a. Idziemy sobie teraz do góry. Elegancko. Tutaj są villagerzy, to mnie tam lotto. I on, z tego co wiem, stworzył już tak, stworzył już taki kozacki trading hall, że głowa mała po prostu. W sensie tutaj jest, no to jest dwa razy bardziej rozwinięte od mojego. I ma to posegregowane chyba względem broni i tak dalej, bo tutaj masz quick charge, multi-shot i tak dalej. Tutaj masz jakiś inny rodzaj, na przykład wędka. Tutaj masz mending, unbreaking, silk touch czyli kill off. Tutaj masz wszystkie protection i wszystkie rzeczy na hełmy, zbroje i tak dalej. Więc jego trading hall jest dwa razy lepszy. No, to jest smutne, ale prawdziwe. Ja ma tutaj pod tridenta już rzeczy. Nice. Nie wiedziałem, ale nice. W sensie, no, to jest rzecz, którą też musimy zrobić, dlatego chciałem wam ją pokazać. Tam masz golemiarkę, którą zrobił godzinę, jest mniej wydajna, więc spoko. <laughs> E, no i co? No i, no i tyle. Jeżeli chodzi o M R X-a, właśnie będziemy musieli stworzyć taki trading hall i na razie nie mam pojęcia gdzie, bo ten, co mam aktualnie, mi wystarcza po prostu, więc... Hmm. Z jednej strony fajnie by było mieć tak naprawdę wszystko, z jednej strony nie, więc w sumie napiszcie w komentarzach, czy robimy trading hall na przykład w następnym tygodniu, czy mam tryhardować i zrobić, czy jednak sobie odpuścić i po prostu zająć się innymi rzeczami, na przykład rozbudowaniem tym fa-, tej farmy slime'ów. Ale teraz wejdziemy sobie do Shopping District, bo tam, tam się naprawdę po prostu dużo dzieje i zobaczycie tego sami, znaczy tego sami X D, e, zobaczycie to sami, bo tutaj powstał już sklep pana M R X-a. Nie wiem, czy powstał w stu procentach, ale jest prawie że cały powstany, bo widzę, że dachu nie ma. E, pada, niestety. I tak, tutaj będzie sprzedawane dużo rzeczy. Czy tutaj coś nie jest? Nie ma. Ja już tu easter eggów szukam. Ja wiem, jaki jest pan M R X. O, nie mogę. Ale w-, to jest hamak, ty! Jocie! Ale kozak! Ej, to jest hamak, lol! Dobra, mniejsza o to, ale kozak projekt! Ej, ch-, jestem fanem tego hamaczku. W ogóle tutaj coś jest też u góry. Nie no, M R X to jest pro builder, no. Ja to tam chyba gorszy trochę, bym powiedział. Jakoś. No, wracając. E, tutaj jest, e, właśnie biom grzybowy. Tutaj jest nasz, e, shopping district. Na razie wygląda tak. Chciałbym się kiedyś przejść, jak już będzie tutaj wszystko pobudowane.
I przypomnieć sobie ten film, bo śmiem twierdzić, że będzie tutaj po prostu pięknie i będzie łezka wokół. Ale okej, okej, to kiedyś. To zapamiętajcie sobie, jak to wygląda teraz i zapamiętajcie sobie, jak to będzie wyglądać <laughs> potem, jak już się wszyscy tutaj pobudują. E, Sprawa jest taka, że musimy sobie zająć mniej więcej miejsce, gdzie chcemy zbudować nasz sklep. E, Sprawa jest dosyć oczywista, że pasuje to gdzieś zrobić mm, niedaleko portalu najlepiej, żeby ludzie nie szli dwa kilometry, bo to jest uciążliwe. A z drugiej strony chciałbym jakąś fajną miejscówkę. Bardzo mnie ta góra kusi. Ale tutaj może coś będzie, no. By było spoko, tak szczerze. No i też jest druga sprawa taka, że nie jest to wielki biom, jak sobie widzicie, no. Tutaj mógłbym w sumie też coś zrobić, byłoby pok. Albo tutaj na tej górce, tylko nie chcę właśnie... Hmm, daleko mam do wszystkiego, albo tutaj, tylko tam będą moby w sumie też. Nie wiem, nie wiem, naprawdę będę musiał chyba poszukać po odcinku, albo teraz jeszcze jakoś wybiorę na szybko, bo wiem, że tutaj M R X będzie chciał zrobić jeden sklep, który będzie się rozbudowywać, więc nie chcę wokół niego, nie chcę mu przeszkadzać, że tak powiem. Więc chciałbym po prostu gdzieś, gdzie będzie więcej miejsca, będzie więcej rzeczy do zrobienia, bo nie chcę na pewno budować jednego sklepu, bo, bo, bo dla mnie to, to nie jest dobry priorytet. Więc co, powiedzmy, że zajmę sobie tam, a czemu by nie, naprzeciwko, tu sobie zajmę miejsce, więc sobie tutaj już postawię mojego Irona. Yy, może ktoś ogarnie, że się ma zajęte. <laughs> Yy, na razie jest Seerazo, więc, więc na razie nie. Na, na razie nie. W ogóle to C za-, zabrzmiało jak woda. A to nie jest woda, tylko C. Dobra, mniejsza. Yy, bierzemy sobie, budujemy tu. To wielkie żelazo oświadcza to, że tu będzie mój sklep. No i tyle. <laughs> Więc co? To na tyle w dzisiejszym odcinku. Wiem, jest króciutki, ale pokazałem wam mniej więcej cały progres, jaki robiłem przez tydzień. Uwierzcie mi, że ja tryharduję tego Eremcrafta, jak się tylko da i robię z siebie dosłownie sto procent na tym serwerze. I przez to po prostu chcę, abyście widzieli, że jest tutaj naprawdę dużo zbudowane, dużo zrobione i, i w ogóle jest no po prostu pog, no co ja wam powiem. Więc co, ja was zapraszam teraz do tego, żebyście oglądali jeszcze ostateczną scenkę z tego, jak sobie budowałem tam właśnie, e, mój magazynek. No i co? Trzymajcie się, do zobaczenia, bajo!